Cześć wszystkim i witam Was ponownie w Krucjacie Botów. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pierwszy pojedynek Saladyna, ponieważ jest on następnym botem, który jest w kolejności do walki. No i oczywiście misja pierwsza, bój z sułtanem. Zobaczmy, jak Saladyn poradzi sobie. Ostatnio nam pokazał klasę, wyeliminował wilka bardzo, bardzo szybko. Zobaczmy, czy też będzie mu tak dobrze szło w walce z pozostałymi botami. No to co, nie przedłużamy i zaczynamy. Bardzo jestem ciekaw tego, jak Saladynowi będzie szło. Generalnie rzecz biorąc, od początku wiedziałem, że Saladyn ma potencjał. Był on jedynym botem, który w misji piątej z wężami był w stanie się utrzymać, przynajmniej w kwestii moich testów, które wykonywałem w międzyczasie. To, że Wilkowi udało się przejść tamtą misję, było dla mnie wielkim szokiem i zdziwieniem. No w każdym razie, słuchajcie, no Saladyn ma duży potencjał i no, mam nadzieję, że zajdzie daleko. Może dalej niż sam Wilk. Nie minęło, słuchajcie, 2 minuty i mamy pierwszy atak Saladyna na Sułtana. Bardzo, bardzo ładnie. Co prawda atak w dużej mierze został rozbity przed samym wykonaniem ataku, ale to już, słuchajcie, co innego. Bardzo mi się podoba ekonomia Saladyna, jak szybko on pozyskuje towary, jak szybko on pozyskuje pieniążki. Słuchajcie, wystąpił pewien problem. Saladyn zakopał sobie przejście w zamku. Nie jest w stanie wyjść z niego. Zrestartuję może grę, zobaczymy, może uda się mu wbudować inny zamek. No chociaż wątpię w to, no ale kurde, to jest tragedia, nie? On sobie sam zakopał tutaj przejście i przez to nie jest w stanie czegokolwiek zdziałać w tej chwili, a sułtan się będzie tylko rozwijał. No chyba że poczekamy, aż sułtan urośnie w siłę. Możemy poczekać, może coś to da. No słuchajcie, Saladyn nie stoi w miejscu na pewno, cały czas jakiś handel uskutecznia. Ma w tej chwili 500 jednostek, no gdyby go sułtan zaatakował i zniszczył mu jakąś wieżyczkę, przebił się przez mury, no to miałby duże szanse na to, że jego atak ostateczny, jeden jedyny, mógłby być w stanie cokolwiek tutaj zdziałać, mógłby być w stanie zniszczyć sułtana. To jest ta jedyna rzecz, której się zawsze obawiałem w przypadku botów, że na tych mapach z kampanii Krzyżowca często może dochodzić do takich sytuacji, w których boty się będą okopywać w swój sposób wyznaczony i będą się przez to blokować. Saladyn ma 670 jednostek, moi drodzy. To aż się prosi o to, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Gdyby nie ten kamieniołom, to Saladyn mógłby spokojnie wydostać się ze swojego zamku. No nic, musimy poczekać, aż Saladyn zbankrutuje. Może zburzy wtedy swoją kopalnię i ruszy wojskiem do ataku. Ma 718 jednostek, moi drodzy. Wow. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że sułtan nie wykorzystuje faktu, że może spokojnie się rozwijać. Ja się ciągle zastanawiam, skąd Saladyn bierze kasę. Ale to on chyba z podatków po prostu bierze te pieniądze, bo cały czas widzę, że ma 3 rodzaje żywności.
Chyba kusze produkuje, jeżeli chodzi o utrzymanie. Nie no, łuki. No ale drewna nie ma. Karczmy mu nie funkcjonują. 800 jednostek ma Saladyn. To jest miażdżąca przewaga. Kurde, zrób coś, Saladynie. <clears throat> No i słuchajcie, Saladyn wreszcie zbankrutował i wysłał swoją wielką armię do ataku na sułtana. Już chciałem restartować misję, ale chyba obędzie się bez tego. Sami zobaczcie, co tutaj się dzieje. <laughs> To będzie coś naprawdę przyjemnego do oglądania. Mam nadzieję, że mu jakimś cudem nie spalą tych jednostek. Może tak się wydarzyć, oczywiście. Jakieś przejście mają? Mają, już brama została przejęta. No i 800 jednostek wlało się na siedzibę sułtana. Saladyn triumfuje oczywiście. No, myślałem, że będzie dużo, dużo gorzej. No ale Saladyn musiał tylko zbankrutować na szczęście. I tak udało mu się zebrać 65 tysięcy. Wow. No dobra, lecimy z misją drugą. No i moi drodzy, mamy już wszystko poustawiane. Misja druga, Saladyn kontra Kalif, lecimy. Ciekaw jestem, jak z tą misją pójdzie Saladynowi. Mam nadzieję, że o wiele lepiej niż z pierwszą misją, chociaż ta pierwsza misja w wykonaniu Wilka również była problematyczna, ponieważ nie miał żadnych pól uprawnych. No, Saladyn sam się zablokował w swoim zamku. Może być ciekawie. Naprawdę może być ciekawie. Jak widzimy, pierwsze ataki już tutaj Saladyn wyprowadził. Już od pierwszych tak naprawdę minut niszczy zamek kalifa. No, bardzo, bardzo fajna sprawa. Tego właśnie oczekujemy. Mamy tu jakiś pierwszy nieśmiały atak. Ludzie Saladyna dotarli na siedzibę kalifa. Jakiś wielki pożar wybuchł w zamku kalifa, co sprzyja oczywiście dalszemu rozwojowi sytuacji, dalszemu podbojowi Saladyna. Bardzo ładny zameczek Saladyn zbudował tym razem. 4 kopalnie żelaza, słuchajcie. To jest chyba największa ilość kopalni żelaza, które widziałem u bota, póki co. Wszystkie są Saladyna? Nie inaczej, wszystkie kopalnie żelaza są Saladyna. Tutaj już zamek kalifa <laughs> jest równany z ziemią. <laughs> No to myślę, że jeszcze jeden atak, moi drodzy, i będzie po kalifie. Tak też się chyba dzieje, słuchajcie. Garstka obrońców na zamku kalifa pozostała. No i w drugim ataku kalif został wyeliminowany przez Saladyna. Ekspresowo. No to lecimy z misją trzecią. Misja trzecia, wszystko poustawiane. Naprawdę nieźle się to zapowiada, jeżeli chodzi o Saladyna. Bardzo mnie to cieszy, że mamy kolejnego silnego bota, który będzie w stanie być może dojść nawet dalej niż sam Wilk. Oczywiście to się okaże z czasem. Jakiś dziwny zamek tym razem Saladyn buduje z samymi wieżyczkami obwodowymi, obserwacyjnymi, przepraszam.
O co tutaj chodzi? Okej, daje też duże wieżyczki, no to wszystko jasne, dobra. Oczywiście okopuje się fosą, jakby było inaczej. No, zobaczymy. Pierwszy atak Saladyna już wyrusza. Ryszard również nie próżnuje, wysyła swoich ludzi do ataku. Z tego co widzę. No, bardzo ładnie. Rzućmy szybko okiem na statystyki. Mamy bodajże drugą, trzecią minutę rozgrywki. Saladyn już ma 4000 sztuk złota i 220 jednostek. Brawo Saladynie, jesteś niszczycielem, jeszcze większym niszczycielem światów niż wilk. Pewna ciekawa rzecz się wydarzyła, ponieważ pozyskałem pierwszego wspierającego na kanale, Artajosa. Bardzo, bardzo dziękuję Ci za wsparcie. Mam nadzieję, że dobrze odczytałem Twój nick. Słuchajcie, jeśli będzie Was więcej, jeśli pojawi się większa ilość wspierających, zacznę tworzyć content wyłącznie dla grupy wspierających. Lecz jak na razie mogę dla Was robić indywidualne misje, które po prostu będziecie sugerować mi pod odcinkami w komentarzach. Możemy się mówić w ten sposób, przynajmniej na razie. Okej, zamek kalifa płonie, ludzie Saladyna wlewają się do środka. Co prawda w tym pożarze raczej niewiele będą w stanie zdziałać. No, coś tam może dotarło nawet na zamek kalifa, ale bez rewelacji, moi drodzy, bez rewelacji. Rzućmy sobie okiem na statystyki. Saladyn ma 15 tysięcy i 231 jednostek. I chyba Ryszard rusza do ataku i uprzedzi niestety Saladyna, jeżeli chodzi o eliminację czerwonego kalifa. Ale to nic. Saladyn jakby zrobił tutaj główną część roboty, także Saladynowi należą się propsy. Co prawda to Ryszard wykończył ostatecznie kalifa, ale to jakby zwycięstwo sojuszu. No to zobaczymy, jak teraz pójdzie chłopakom z drugim kalifem. Armia Ryszarda niemal z miejsca ruszyła do ataku na zamek drugiego kalifa. Bardzo, bardzo ładnie. Bardzo szybko zniszczyli linię pierwszą obronną. Co prawda kalif zdołał odbudować mury tuż przed armią Ryszarda. Ryszard podchodzi do siedziby kalifa, no ale nie wdziera się na nią jednym jedynym krzyżowcem, który mu tam został. Za to armia Saladyna w tej chwili zebrała się pod zamkiem kalifa. No i zaraz będzie ruszać prawdopodobnie do ataku, chociaż powiem wam szczerze, że nie jest jakaś mega liczna. Mam wrażenie bardziej, że to jest taka armia dywersyjna niż faktyczny atak. Mało liczebny ten atak jest naprawdę, coś zdumiewającego. 238 jednostek Saladyn tylko ma. Nie, ten zamek chyba taki jakiś dziwny jest pod tym względem. Okej. Z zamku Saladyna wylewa się kolejna armia. Tym razem już nieco większa. Dołącza do niego oczywiście Ryszard. Także w dwójkę będą próbować pozbyć się ostatniego ze swoich oponentów. Kopacze Ryszarda już robią podkopy. Taran Ryszarda również rusza do ataku.
No jakieś smolne rowy po drodze zostały napotkane przez pikinierów Ryszarda. Zbrojni Saladyna ruszają do ataku razem za zbrojnymi Ryszarda. No niewielka grupa żołnierzy już została na zamku kalifa tak naprawdę. Wydaje mi się, że Ryszard będzie tutaj triumfować po raz kolejny. Albo i nie. Saladyn ma w tej chwili, słuchajcie, już 35 tysięcy. Wow. Armii nie ma jakiejś pokaźnej i wcale jakby nie kwapi się do tego, żeby szybko rekrutować tą armię. Nie powiększa jakby jej liczebności, co jest dla mnie dziwne. W sumie to nie wiem, czy może być to spowodowane. Jest to dziwna sprawa, nie powiem, że nie. Mam nadzieję, że ten zamek akurat się tym cechuje, że tak to wygląda, a nie inaczej. Widzę, że tutaj coś się baguje, Saladyn buduje jakąś studnię cały czas i ją burzy. Może to jest jakiś problem, słuchajcie, z ukształtowaniem tego zamku. Ryszard wysyła kolejną armię do ataku. Saladyn też jakieś wojsko tam wysyłał. Ale myślę, że tym razem Ryszard również zgarnie drugiego killa. Już tutaj kalifa trochę poobijał, zbrojni Ryszarda podchodzą. Szkoda, że Saladyn nie bierze udziału tak czynnie w tym ataku. O co tutaj może chodzić? Okej, Saladyn wreszcie wystartował z produkcją armii. Nie wiem, dlaczego tak opieszale działał z początku, ale teraz już ma 430 jednostek i myślę, że zaraz ruszy do ataku na kalifa, który jest w kompletnej rozsypce. No, mam wrażenie, że tutaj nic nie jest w stanie go uratować przed następnymi atakami sojuszu. 500 jednostek Saladyna, no i ruszę do ataku. A razem z nim zapewne zaraz Ryszard ruszy do ataku. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Mnóstwo asasynów, mnóstwo zbrojnych, mnóstwo strzelców. Kalif raczej nie ma szans na to, żeby odeprzeć tak potężny atak. Co prawda widzę, że tutaj pałkarze Ryszarda również podbiegają. Myślę, że mają szansę na eliminację kalifa, a może jednak nie. Pikinierzy jeszcze lecą. No to pikinierzy chyba go wykończą niestety. No i niestety Ryszard zgarnął drugiego killa. Saladyn trochę zbyt opieszale działał na początku, ale ten atak na pewno Saladynowi by wyszedł. No dobra, ekspresowo nam to idzie, tak więc lecimy z kolejną misją. Misja czwarta, mapa w cieniu, stary przyjaciel, tytuł misji, Saladyn kontra wieprz. Lecimy. Widzę, że Saladyn próbuje wybudować ten sam zamek, który miał ostatnio. No bardzo jestem ciekaw, czy coś mu tutaj lepiej będzie szło z ekonomią niż ostatnim razem, ponieważ tamta misja, mimo że jeżeli chodzi o ekonomię, złoto jako złoto miał bardzo dobre, ale no armii długo nie chciał produkować, co było na swój sposób martwiące i to nawet bardzo. Zobaczymy, jak to będzie szło. Na razie widzę, że wieprz tutaj sporą część terenów zielonych przejął dla siebie. Saladyn tak naprawdę ma niewielki skrawek terenów zielonych, które faktycznie są jego. No i też jakby Saladyn sam w sobie nie ma zbyt wielu tutaj kopalni, chociaż tutaj ma dużo kopalni. Zobaczymy. Zamek Wieprza jest dosyć mocno ostrzeliwany przez wojska Saladyna z każdej strony. Sami widzicie, jak tutaj szybko giną jednostki Wieprza na murach obronnych, na siedzibie Wieprza, a nie na murach obronnych. Bardzo ładnie to Saladynowi idzie, eliminacja wszystkich tutaj jednostek na wieżyczkach i tak dalej. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o armię Saladyna, 200 jednostek w tej chwili do 50 jednostek Wieprza. Myślę, że niebawem jakiś fajny atak Saladyn uskuteczni i to będzie raczej koniec Wieprza za pierwszym podejściem. Może ten pierwszy atak nie był taki dokładny, jeżeli chodzi o Saladyna. Nie nazwałbym w ogóle tego atakiem. Jakieś katapulty tutaj coś zaczynają odpalać. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Dobrze, niech się przebijają przez mury. Będą mieć wejście na zamczysko. Szkoda, że przestali obijać tych tutaj żołnierzy, którzy są na siedzibie Wieprza. No i Saladyn wyprowadza atak, słuchajcie. Sporo zbrojnych, sporo łuczników arabskich konnych, sporo asasynów. Zobaczmy, jak to pójdzie. No właśnie, Wieprz już panikuje, co znaczy tylko jedno. Saladyn ma wejście na zamek Wieprza, bardzo dobrze. No to lećcie, lećcie, wojownicy Saladyna, zobaczymy, jak wam pójdzie. No i Wieprz padł w pierwszym podejściu, fantastycznie. Lecimy z kolejną misją, bardzo szybko to idzie Saladynowi. Mamy 30 minuty nagrania, a misja czwarta już za nami. I myślę, że teraz będzie misja piąta, czyli walka z trzema wężami, którą sobie zakończymy dzisiejsze nagrywanie. No to co, lecimy z misją piątą. 8000 sztuk złota na start dla wszystkich botów. No i zaczynamy. Zobaczymy, jak Saladynowi pójdzie w tym wykonaniu. Zobaczymy, czy uda mu się coś tutaj zdziałać, czy uda mu się wybronić wystarczająco długo. Testowałem wcześniej tę mapkę pod kątem właśnie tego, który bot byłby w stanie się utrzymać chociażby na tej mapie i to właśnie Saladyn był w stanie się utrzymać najdłużej. Wilk nie dawał rady tak jak Saladyn. Było dla mnie dużym zdziwieniem, że Wilk się był w stanie utrzymać tak długo i że w ogóle Wilk przeszedł tą misję. Ale zobaczymy. Jak na razie Saladyn się pięknie rozwija, rozbudował swoje zamczysko bardzo ładnie. Trzeba by było pamiętać o tym, że węże tutaj będą podstawiać wieże oblężnicze, które będą ułatwiały im sprawę wdarcie się na zamek Saladyna. Co prawda Saladyn ma schodki dopiero na samym końcu zamku, także nawet jeżeli podstawią tutaj, to będą musieli iść naokoło, przedzierając się przez wszystkie wieżyczki po kolei. Także myślę, że tak łatwo nie będzie tutaj Saladyna zgasić. Myślę, że tak łatwo nie pójdzie wężom z oblężeniem Saladyna. Saladyn ma już prawie 300 jednostek. No i rusza do pierwszego ataku, moi drodzy. Pierwszy atak wyprowadzany jest w kierunku czerwonego węża. No i ma spore szanse na powodzenie oczywiście. No może z tymi sporymi szansami na powodzenie przesadziłem. Ale są całkiem przyjemne szanse na powodzenie w tym ataku.
No może byłyby, gdyby nie wsparcie pomarańczowych pałkarzy. No nic, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Sami zobaczcie, jak Saladyn bardzo ładnie pilnuje swojej gospodarki. I Saladyn już wytacza kolejny atak na czerwonego. No czerwony tutaj już na pewno w armii urósł, to trzeba mu oddać. Miał chyba atakować właśnie Saladyna, ale Saladyn go uprzedził. Szkoda, że tutaj płonie wszystko Saladynowi. No ale chyba już się odbudował. Nawet już się chyba odbudował na szczęście. Ten atak Saladyna niestety spalił na panewce. Saladyn generalnie rzecz biorąc mam wrażenie, że bardzo ładnie sobie radzi ekonomicznie. Zobaczmy, jak tam złotko u Saladyna. 2,5 tysiąca sztuk złota, 230 jednostek. Elegancko, właśnie, tego się obawiałem najbardziej, czyli wieże oblężnicze, które mogą tutaj spore spustoszenie zrobić, jeżeli chodzi o zamek Saladyna. No ale została ona zniszczona, także bardzo dobrze. Saladyn ma w tej chwili, słuchajcie, już 3000 prawie sztuki złota. No i armię, która liczy prawie 300 jednostek. Myślę, że Saladyn będzie tutaj na dobrej drodze ku temu, żeby przejść tę misję. Oczywiście pewnie zejdzie mu się tak samo długo jak i Wilkowi, jak nie dłużej. Także dajcie mi trochę czasu, jak będą jakieś okazje do komentarza, ponieważ nadal jestem chory, nie chcę zdzierać sobie gardła, które mnie dosyć mocno kuje, to się do Was będę odzywać. Może przy okazji jakiegoś sensownego ataku właśnie na czerwonego węża. Słuchajcie, mam jakiś ciekawszy atak Saladyna. Machiny oblężnicze jakieś postawił. Sporo jednostek wysłał do ataku, przedarł się przez bramę asasynami. Niestety brama została odbita przez żołnierzy węża, ale przedarł się przez nią z powrotem. No i na tym niestety atak się skończył. Była to jedna z ciekawszych rzeczy, która się ostatnio działa. Tutaj jeżeli chodzi o Saladyna. Saladyn ma nieziemsko dobrą ekonomię, 30 tysięcy sztuk złota w tej chwili. Myślę, że dużo sprawniej pójdzie mu eliminacja przeciwników niż Wilkowi. No ale nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Tutaj wszystko się może zmienić w każdej chwili, także bądźmy czujni i tyle. Kolejny zmasowany atak wojsk Saladyna. Naprawdę minęło dosłownie kilka minut. Bardzo, bardzo szybko chce się pozbyć czerwonego węża. Bardzo mnie to cieszy. 400 prawie jednostek, stracił 6000 sztuk złota Saladyn. No ale to jest coś, dzięki czemu właśnie jest w stanie tutaj sporo zdziałać. Bardzo dużo jednostek obronnych węża w ogóle zostało wyeliminowanych przez strzelców. No i zbrojni Saladyna dotarli nawet do siedziby czerwonego węża. Bardzo, bardzo szybko mu to idzie. Dużo szybciej niż w przypadku ataków wilka na wężów w tej misji. Mamy kolejny atak Saladyna.
Atak za atakiem. Stracił w tej chwili prawie połowę złota, które miał. No ale 420 jednostek. No wąż czerwony jest w coraz to gorszej sytuacji. Ma już tylko 80 parę jednostek. Widzę duży potencjał w tych atakach Saladyna. Po raz kolejny przejął bramę. No i czerwony wąż panikuje. No i Saladyn wykończył czerwonego węża, moi drodzy. No to mamy nowego rekordzistę, bo to zajęło Saladynowi jakieś 15 minut, kiedy Wilkowi zajęło to półtorej godziny, żeby pozbyć się pierwszego węża.
Zawsze chciałem być
Także bardzo, bardzo fajna sprawa. Saladyn ma w tej chwili 350 jednostek, 22 tysiące sztuk złota.
Wiadomość od Saladyna. Tak to jak musi być.
No i zobaczmy, jak teraz będzie szło Saladynowi z pomarańczowym wężem. Słuchajcie, Saladyn nie siedzi na tyłku, bąków nie zbija, 450 jednostek, rusza do ataku na pomarańczowego węża. Co prawda spotkał się z atakiem w tej chwili żółtego węża, ale myślę, że będzie w stanie odeprzeć jego jednostki. Chociaż częściowo tutaj dosyć mocno ucierpiał zamek pomarańczowego węża w tym ataku, już na chwilę obecną. Co prawda cały ten układ zamku pomarańczowego węża jest problematyczny, będzie problematyczny dla Saladyna, jeżeli chodzi o jego zajęcie. Ta armia się jakoś dziwnie rozkłada, powinna iść oczywiście na tył, wchodzić przez tą bramę, którą się da wejść. No ale cóż, skoro tak, to tak, no to czekamy na kolejny atak Saladyna, który już jest stworzony. 300 jednostek prawie Saladyn ma, bardzo, bardzo ładnie. Czekamy. Kolejny atak Saladyna, moi drodzy, zebrał już całkiem sporą armię, około 460 jednostek. Rusza do ataku na pomarańczowego węża oczywiście. Saladyn nie próżnuje, jeżeli chodzi o swoje poczynania, tak jakbyśmy właśnie tego oczekiwali. Część wojsk ruszyła na żółtego węża, co ciekawe. O, piękny pożar w zamku pomarańczowego, bardzo mi się to podoba, bardzo, ale to bardzo mi się to podoba. Brama praktycznie jest zrujnowana, też bardzo fajna sprawa. No, pomarańczowy wąż będzie miał potężne problemy. Myślę, że jeszcze jeden taki atak w Saladynie i będziesz miał z głowy pomarańczowego węża. Jeśli tak dalej pójdzie, to będziemy mogli spróbować zagrać jeszcze jedną misję z poczynań Saladyna. No i zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, no ekonomia Saladyna nie zostawia suchej nitki na wężach. Prawie 30 tysięcy sztuk złota i 500 jednostek. No coś niebywałego. To jak Saladyn sobie radzi, to jak Saladyn drukuje armię, jak to Maker miał w zwyczaju określać, drukarka do armii. Generalnie bardzo, ale to bardzo mi się to podoba. Szkoda, że część armii Saladyna stanęła w ogniu, jest w mocnym osłabieniu w tej chwili z tego właśnie to tytułu. No zobaczymy, czy teraz pomarańczowy nie stanie mu osią w gardle, przez to, że armia Saladyna była w dużej mierze niestety, no jakby nie patrzeć, spalona.
Ci zbrojni mają pół HP tak naprawdę, także nie dotarli niestety tym razem nawet do bramy obronnej pomarańczowego węża. Sporo tutaj jednostek zostało wytłuczonych na szczęście z siedziby węża. Coraz lepiej, coraz mniej jednostek obronnych wąż ma na swoim zamczysku. Bardzo, ale to bardzo to się ceni. Nic, czekamy na kolejny atak Saladyna. 30 tysięcy sztuk złota jak miał, tak ma i 350 jednostek. Myślę, że niebawem będziemy mogli sobie podziwiać kolejny atak. To się dzieje tak szybko, słuchajcie, że tak naprawdę nie nadążam z robieniem cięć. 400 jednostek Saladyna już jest gotowych. No, myślę, że tutaj wąż pomarańczowy nie będzie miał zbyt wiele do gadania. Żółty wąż jest w całkiem niezłej sytuacji, jeżeli chodzi o obecną walkę z Saladynem, ale myślę, że też szans mieć najmniejszych nie będzie z Saladynem, gdy przyjdzie do finalnej potyczki. W trakcie mojego krótkiego wywodu Saladyn zwiększył swoją armię o 100 jednostek, 27,5 tysiąca sztuk złota ma. Myślę, że niebawem ruszy do ataku. I tym razem nie spali sobie jednostek smolnymi rowami, którymi będzie próbował bronić swojego zamku, także ma spore szanse na to, że <clears throat> uda mu się zająć zamek pomarańczowego węża.
Wiadomość od węża.
Garstka pałkarzy, którzy zostali na siedzibie węża, raczej nie będzie stanowić problemu dla Saladyna.
Ja czasem myślę, że chyba...
Tutaj brama jest już praktycznie zniszczona, Saladyn podchodzi, przebija się przez bramę, no i wreszcie się wdziera na zamczysko węża i się go pozbywa.
Wiadomość od węża. Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
No to został Saladynowi tylko jeden wąż do pokonania. Bardzo, bardzo ładnie, Saladynie. Piękna rozgrywka, piękna gra. Coś niesamowitego, naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak dobrze sobie radzisz.
Wiadomość od Saladyna. Zawsze jak myślę.
Armia żółtego węża jest całkiem liczna. Co prawda wąż rusza teraz do ataku, także trochę się uszczupli, co jest na swój sposób pocieszające. Saladyn będzie miał może trochę luźniejszą opcję do ataku. Co prawda ten atak węża nie jest w stanie tutaj nic zdziałać. Prawie 100 jednostek wąż stracił. 460 jednostek ma w tej chwili Saladyn. Myślę, że jeszcze chwilka i ruszy do ataku na żółtego węża i zakończy tę misję. No i Saladyn zebrał 550 jednostek, ma w tej chwili, słuchajcie, 29 tysięcy sztuk złota, czyli cały czas praktycznie oscyluje przy tych 30 tysiącach. Bardzo, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o ten atak, no ma tutaj spory potencjał. Oczywiście jeśli ci strzelcy wszyscy ruszą w odpowiednim momencie do ataku. Wejście na zamek do węża ma idealne, nie musi się niczym przejmować. Szkoda, że część jednostek stanęła teraz w ogniu. Zastanawiam się, dlaczego ci łucznicy konni arabscy nie atakują, no ale dobra, skoro tak być musi, tak być musi.
Ja czasem myślę, że chyba...
Okej, wdzierają się wszyscy tutaj bokiem, bardzo, bardzo ładnie. Zbrojni arabscy Saladyna wdarli się na zamek węża i wyeliminowali ostatniego gada.
Wiadomość od węża. Oszczędź mnie.
20 parę minut trwała ta misja, 4764 jednostki Saladyn wyeliminował, 3260 jednostek stracił i zebrał 306 tysięcy sztuk złota. Wow.
Godne podziwu. No dobra, to lecimy z następną misją. No i słuchajcie, mamy wszystko już poustawiane, 8000 sztuk złota na start. Oczywiście Saladyn z Ryszardem kontra Wilk na mapie Wydmy, czyli misja szósta, bezkresna pustynia. Jestem bardzo ciekawy, jak Saladyn poradzi sobie na mapie bez surowców i czy będzie w stanie w ogóle coś tutaj zdziałać. Buduje ciekawy inny zamek na pewno niż zazwyczaj to robił. No zobaczymy, czy uda mu się razem z Ryszardem wyeliminować <clears throat> tutaj Wilka. Wilk od samych początkowych chwil jest ostrzelany przez oczywiście Ryszarda. Bardzo, bardzo ładnie. Ciekawy jestem, czy Ryszard wyprowadzi niebawem jakiś atak. Widzimy, że Saladyn zebrał jakąś niedużą armię i rusza do ataku również. Jeśli atak zostanie połączony z atakiem Ryszarda, to jest spora szansa na to, że cokolwiek zdziałają razem. Nie mogą oczywiście pozwolić Wilkowi się zbyt mocno rozwinąć. Jeśli do tego dojdzie, no to niestety mają przechlapane. No i podeszli jakimś dziwnym, okraśnym sposobem naokoło przez te wszystkie mury. No i niestety nic nie zdziałali. Saladyn tutaj bardzo ładnie przejął te tereny, zabezpiecza oczywiście swoje punkty wydobywcze, swoje kamieniołomy. Niestety Saladyn w tej chwili nie posiada żadnych kopalni żelaza, ani kopalni kamienia, kamieniołomów. Może być ciężko w tej walce, jeśli ma być szczery. No ale zobaczymy, może jakimś cudem jego ekonomia pozwoli mu na to, żeby rekrutować armię, żeby coś tam zdziałać. Byłoby miło, byłoby bardzo, bardzo miło. Ryszard nie przestaje w swoich atakach, cały czas próbuje coś tutaj zdziałać. Podsyła sobie już jakieś jednostki, bardzo fajnie. O, i Saladyn też wysyła jakieś wojska do ataku. No i z tego, co słyszymy, Wilk tutaj ma obawy przed tym atakiem. Chyba liczebność wojsk przeciwników Wilka jest zbyt duża. No i Saladyn wyeliminował. Misji siódmej już robić nie będziemy, bo misja siódma jest długa. W kolejnym odcinku misja siódma, czyli grecki ogień, Saladyn kontra dwóch kalifów. Dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, jak daleko zajdzie Saladyn w tej kampanii. Póki co z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszonka w kolejnym odcinku. Cześć!